Chcesz wzmocnić swój szachowy arsenał? Odkryj partię włoską. Partia włoska rozpoczyna się od posunięć pierwsze E cztery, E pięć, drugi S F trzy, S C sześć i trzeci G C cztery. Celem tego otwarcia jest przejęcie kontroli nad centrum i szybki rozwój figur. Kluczowa strategia numer jeden – skup się na błyskawicznym rozwoju figur. Przesuwaj swoje skoczki i gońce na aktywne pola. To tworzy podstawy do przyszłych ataków. Następnie dąż do silnej kontroli centrum. Posunięcia takie jak D dwa, D cztery lub D dwa, D trzy pomagają zdominować centrum i stworzyć przestrzeń dla Twoich figur. Uważaj na kontrgrę czarnych z użyciem D pięć lub B pięć. Zawsze bądź gotów do odpowiedzi. I na koniec, rozważ możliwości taktyczne. Partia włoska często prowadzi do otwartych pozycji, idealnych do kombinacji i uderzeń taktycznych. Miej oko na słabe punkty w obozie przeciwnika. I to wszystko. Partia włoska to potężne otwarcie, łączące strategię, kontrolę i możliwości taktyczne. Gotowy, aby wypróbować ją w swojej następnej partii? Udanej gry.